To też tak możesz jeździć? Tak? Już możesz tak też jeździć?
Tak.
Mama? Ale mama może? To tak też sama jeździć?
Patrzysz w lusterko, się z tyłu nie nadciąga?
Patrzę.
<laughs> Daje czadu, mama. Nieźle, nieźle. Jakoś autobus dogonimy, Danielek, to będzie git.
A, mama, jak tak jeździłaś, ty na aucie, jak tak jeździłaś?
Tak.
Nóżki pracują, wszystko kulturka.
O, podziękuję.
Mamusia, tam jacyś rowerzyści mali jadą.
Jak będziesz już w Meksyku. To podziękuję.
Leć, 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 leć.
Źle.
Możesz.
Nie patrz, bo może być upadek. Jedzie w drzewo, tak? Tak? Tak?
No.
Tak, tatuś?
No Danielek, niekoniecznie w drzewo mama musi wjechać, wiesz. Zawsze można sobie znaleźć coś innego, przykładowo autobus.
A jak będzie wjeżdżać w rowery, jak wjedzie w rowery,
Dobrze, Ancie, spokojnie. Dasz radę.
to... O, autobus, rowerzysty.
Nie no, widzę.
O. Jedzie pod znak, dlatego jedzie.
Właśnie jesteśmy świadkami prawidłowego używania kierunkowskazów, co niestety jest tylko u tej części Polaków, <laughs> którzy chodzą na kurs. Ewentualnie u tej części, która jedzie za bądź przed radiowozem. Nie no, dajemy radę, naprawdę, może być.
Zaparkujemy tu.
No. Nie wiem, którą tam sobie mamusia plażę wybierze.
Też mamo też zaparkować, gdzie też mamo zaparkować?
No pojedziemy tam do końca odmiany, bo jadę.
No, trzeba
Do końca.
Autobus
będzie jakoś się pogodzić z faktem, że mama będzie jeździła samochodem. Przy okazji tata będzie mógł się napić <laughs> kiedyś. A jak już się napije, to mu będzie obojętne.
Ale to już powinien skręcać, nie?
No spokojnie. Jesteś kierowcą, powinnaś przypuszczać, że będzie skręcał. No. Coś mu się kierunkowskaz wyłączył.
I kręcił tą samą, tą dobrą stronę, tak? Tak? Dobrą stronę włączył konkursa. Dobrą stronę, tak? Tak, tatuś?
Tak, tak. No, pan kierowca włączył kierunkowskaz w lewo, po czym jakoś mu się wyłączył.
I skręcił w lewo.
Może mają w tym PKS-ie jakoś nakazane oszczędności na żarówkach.
To jest wynik twojej jazdy. 4,1, no. Opuściłaś gaz. Ale jak Aniu naciskasz gaz, to tak delikatnie sobie naciśnij,
Zaparkujemy.
No muszę ją...
a nie naciskasz mocno i puszcz. Znaczy może jest w mikrze inaczej, ja mówię jak jest tutaj.
Tam tu, obok tego.
Zaraz
Spoko.
Tam tu. Obok tej zaczepy kampingowej.
Patrz jak ładnie kierunkowskaz. Wow. To ci Ania dopiero za kierownicą.
Ty zaparkujesz, mamo.
No koniec, podjadę.
No nie wiem, gdzie ta ma zamiar zaparkować.
Mamo, zaparkuj.
No daj mi się przejechać, to jest jedyna szansa dla mnie.
Danielek. <laughs> Trzeba będzie ręcznie naprawić w Zośce.
Tam z tyłu na wylce.
Trzeba będzie ręcznie naprawić.
Też nie działa w mikrze?
Nie, to nie jest twoja jedyna szansa.
Na jedno koło działa tylko. Ale pan, jak on się nazywa?
To nie jest twoja jedyna szansa.
Pan urzędnik na przeglądzie tego zwykle nie widzi.
Jutro będzie twoja jedyna szansa.
To trzeba wyciąć. A ta.
No i powiem, że tak sobie patrzysz.
Żeby tradycji stało się zadość. 9,5. O, rany boskie. Co myśmy przejechali? 605 km plus 20, czyli 625 km.
Co?
Cienko.
Nierówała? Nierówno zjedzie, to nie jedzie.
Insignia policyjna, ale spoko, ładnie mi tam możesz na ręcznym pojechać. Nic z tyłu nie jedzie?
Nic.
No. Ale piękne manewry.
Jutro też będziesz jechała, tak?
Ale już to.
Tak?
No, tego nie.
To jutro też?
Gdzie jedziemy? Na którą plażę? Tutaj na sam koniec? Chyba nie, tam gdzieś pojedziemy. Na samym końcu to się nic nie dzieje. No i tak sobie delikatnie naciśnij. Jak chcesz przyspieszyć, to tak troszeczkę bardziej. O, i trzymaj tak nogę, ona się rozbuja sama.
Dobra, no już wiem, bo tu zależy jak...
Jak chcesz mocniej, to tak delikatnie mocniej wciskasz, o pół centymetra.
Tutaj gdzieś?
Nie wiem, gdzie chcesz.
Obok tego czerwonego tam?
No.
Nie, bo tego kampela. Widzisz rowery?
Tak, żeby było zejście blisko, prawda?
Tak to. Jeździliśmy 8 razy.
Tam jest zejście, tak, bo tam jest toj-toj. Dobra.
Nie jeździliśmy tam z powrotem, tak?
Zaparkuję przy tym.
No przy tej Skodzie może być. Nawet może być na środku.
Nie, spoko.
Tam sobie chcesz.
A czemu pani kursantko jedzie? Skręcaj, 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 skręcaj.
Przeboje zawsze życzenie w 16.
Ona nie ma takiego skrętu mocnego.
rocznicę ślubu przeprosinami.
Czemu pani kursantka pod prąd nawala? Delikatnie.
To jest przebój z plusem.
No i puść ten hamulec. Dobra, proszę dać na pozycję.
No wiem, co mam zrobić.
Ja mówię jak na egzaminie. Już
A on ci nigdy nie To jest odruch, widzisz?
ręcznego pani zostawi.
Nam każą przy parkowaniu zaciągnąć ręczny.
No, wam każą. Pani nic tam nie grzebie. Pani jechała na światłach do jazdy dziennej.
Dobrze.
Proszę.
Przeżył pan. Serducho jak.
O ja pierdolę.
Ciśnienie.
O, kurwa.
Wiem, że w pasu.
Trzeba się napierdolić porządnie. <laughs> Matko boska. Zaraz zobaczymy, ile ta mamusia przejechała. A Czesio mówi, że satelitki znalazł. Mamusia dzisiaj przejechała. To nie to.
No raczej.
Wysiadam. Ja wysiadam.
Ty, nic mamusia nie przejechała. No ileś tam mamusia przejechała? No powiedzmy ze 3 kilometry.
Fajnie było? Jak mama jechała? Masz kluczyki, proszę.
Niech żyje. Dobranoc.